Cześć, tu Michalina z Crazy Jeep Lovers. <laughs> Jak tam, Michalino?
Świetnie.
Świetnie. Jesteś gotowa prowadzić mnie przez łąki, przez pola?
Tak, mam nadzieję, że nie zasnę.
<gasps> Nie możesz zasnąć, bo się zgubimy i nie trafimy. Widzicie? <laughs> Dobra, jesteśmy teraz pod salonem sobie Sław Zasada Automotive i dostaliśmy jakieś tam bonusy. Zaraz będziemy mieli odprawę w ciągu kilku minut. Z niecierpliwością czekamy. Dużo fajnych jeepów.
Tej sekcji jesteście. Przechodzicie na drugą sekcję, przejeżdżacie właściwie na drugą sekcję, jesteście znów pół godziny i na trzeciej.
Jeep Sunrise to nowa cykliczna impreza organizowana przez Jeep Polska. W dwa tysiące dwudziestym roku był to jednodniowy wypad, a właściwie z dwoma noclegami, do Spały. Głównymi założeniami była mała liczba uczestników i zabawa w terenie. Na początku dostaliśmy roadbooki i w dość małych, bo pięciosamochodowych grupach ruszyliśmy w podróż. Trasa z roadbooka nie była zbyt wymagająca, co widać na twarzy Michaliny, dlatego przejdziemy od razu do prób terenowych. Około południa dotarliśmy na tor offroadowy, gdzie mogliśmy sobie troszkę poszaleć. Były pieczątki, były górki, było trochę błota, nic może hardkorowego, ale kawał porządnej rozrywki. Jedną z ciekawszych przeszkód terenowych był ten fragment, na którym można było przetestować, jak krzyżują się osie, a także przyczepność opon terenowych. Ten fragment też był dość zabawny, bo jeżeli na początku wpadły wam tylne koła w te kolejny, to trochę trudno było ich je stamtąd wydostać. No ale można po prostu było z odpowiednio dużymi oponami i liftem po prostu jechać samymi kolejnami. Natomiast po prawej stronie jest coś, czego nie nagrałem, ale był przejazd w gęstym błocie, który tak naprawdę pokonał tylko jeden samochód, bo jeden właściwie tylko na niego się zdecydował. Była to przeszkoda opcjonalna, tylko szkoda, że tego nie nagrałem.
A tu kolejna przeszkoda. Jak widzicie, wszędzie trzeba było walczyć o przyczepność. Jak zwykle ciężko jest pokazać na wideo, na czym polega trudność wszystkich przeszkód terenowych, więc musicie mi uwierzyć, że tutaj samochód był naprawdę wysoko, a pod spodem, szczególnie z tyłu, było mnóstwo miejsca. Część przeszkód terenowych znajdowała się w lesie, gdzie czekały na nas dość strome, piaszczyste podjazdy. Jako ciekawostkę powiem Wam, znowu nie mam tego nagranego, ale Renegady bardzo dobrze dawały sobie tutaj radę. Naprawdę szacun. To była bardzo zdradliwa przeszkoda terenowa. Dla osób, które chciały ją przejechać zbyt wiele razy, niestety skończyła się lawetą i popsutym alternatorem, tak jak dla widocznego na filmie Rafała. My pokonaliśmy tę przeszkodę, trzymając się starej złotej zasady tak wolno jak możliwe i tak szybko jak niezbędne. Ja dodatkowo stosuję jeszcze moją zasadę tyle razy ile konieczne, żeby nie kusić losu. Po obiedzie polowym ruszyliśmy dalej w trasę po roadbooku. Pod koniec trasy zaczęło niemiłosiernie padać i wkrótce wszystkie drogi zmieniły się w płynące rzeki. I jeszcze raz szacun dla Renegade'a, który jechał przed nami, za to, jak doskonale sobie radził w tych warunkach. Jednak te takie miejskie jeepy by się wydawało, ale dają radę w terenie.
Już koniec, wracamy do domu. Było fajnie, nie? Trochę się pobawiliśmy, pośmieliśmy, ale wracamy i też jest fajnie. <laughs> Ale będzie nam strasznie brakowało towarzystwa tego, które tam mieliśmy. Impreza super zorganizowana. Jedzenie tym razem dobre. No, oprócz tego obiadu w polu, znaczy w terenie. Ale poza tym super, także polecam. Nara.